Cześć! Jakiś czas temu mogliście na fanpage'u firmy Nordkalk zadać pytania dotyczące wapnowania. Ja mam tą przyjemność, aby dziś Wam odpowiedzieć na dwa z nich. Pierwsze jest od Marka Krajewskiego i brzmi tak. Chciałbym się dowiedzieć, co mówi praktyka o zastosowaniu wapnowania i późniejszego nawożenia obornikiem lub gnojowicą. Czy ktoś już próbował w takim odstępie czasu zrobić takie zabiegi i jakie zabiegi agrotechniczne należy wykonać? E, pytanie jest z tych takich troszeczkę trudniejszych, e, ale trudniejszych technicznie do wykonania. Zaczynając jakby odpowiadając na samą kwestię, czy można w jednym roku wykonać wapnowanie i nawożenie nawozami naturalnymi, to odpowiedź brzmi tak. Jednak należy spełnić kilka czynników. Idealnie byłoby, gdyby nawożenie obornikiem, czy też gnojowicą, ogólnie nawozami naturalnymi, było zastosowane rok przed wapnowaniem. To by było taki, tak, to by było takie idealne i naj, naprawdę najlepsze rozwiązanie. Jednak no, są sytuacje, w których z różnych przyczyn musimy zrobić i nawożenie obornikiem, i wapnowanie. Wtedy zaleca się, aby czas pomiędzy wapnowaniem a nawożeniem wynosił co najmniej cztery sześć tygodni i żeby po drodze jeszcze wykonać kilka zabiegów mających na celu ograniczyć jak najbardziej ujemne działania pomiędzy nawozem naturalnym a wapnowaniem. Azot bardzo reaguje niekorzystnie, jeżeli ten czas mamy zbyt krótki, po prostu uwalnia się, w skrócie mówiąc, amoniak. Więc co należałoby wykonać, aby jak najbardziej ograniczyć te negatywne oddziaływania pomiędzy wapnem a nawozami? To przede wszystkim to, jeżeli planujecie i macie czas, musicie mieć w sumie czas, bo inaczej jest to bez sensu, bo to jest troszeczkę wyrzucanie pieniędzy, jeżeli tego czasu nie mamy i zrobimy wapnowanie po nawożeniu natu- nawozami naturalnymi. Ja bym zalecał zrobić najpierw nawożenie, czy to gnojowicą, czy obornikiem, wymieszać wtedy te, te nawozy naturalne jak najgłębiej się da z profilem glebowym, czy to wykonać orkę, czy jakieś właśnie uprawki za pomocą agregatów do uprawy bezorkowej, żeby jak najbardziej, jak najmocniej te nawozy naturalne przemieścić w głąb gleby. I po tych czterech, minimum czterech tygodniach, a lepiej by było, gdyby było to sześć tygodni, wykonać wtedy nawożenie wapnami, wapnem na powierzchnię i wtedy mieszając płytko już z, z glebą, tak żeby troszeczkę nam się te nawozy ułożyły w ten sposób, że obornik będzie głębiej, a wapno będzie troszeczkę płycej, co y, U jakby uniemożliwi takie szybkie, bezpośrednie, bezpośredni kontakt pomiędzy jednymi i drugimi składnikami i ograniczy nam negatywne właśnie te wszystkie rzeczy, których byśmy chcieli ominąć. Tutaj pamiętajcie też, że szczególnie azot, ale również fosfor najbardziej jakby negatywnie oddziaływuje na wapnowanie w momencie, kiedy oba składniki są blisko siebie. Jeżeli właśnie spowodujemy wymieszanie i jeszcze taką powiedzmy warstwę gleby, która będzie oddzielała jedne od drugich, to wtedy te efekty negatywne będą zdecydowanie ograniczone i warto to w ten sposób zrobić. Drugie pytanie zadał Karol K L, a brzmi ono następująco. Jaki wpływ ma rodzaj wapna, tlenkowe, węglanowe, magnezowe, na plonowanie, strukturę i budowę systemu korzeniowego u roślin motylkowych, groch, soja, łubin? E, tutaj możemy troszeczkę podzielić te rośliny motylkowe na jakby dwie grupy. E, pierwszą grupą jest właśnie groch, soja, bobik, które to rośliny wymagają wręcz P H takiego optymalnego pomiędzy sześć powiedzmy a siedem, czyli lekko kwaśne, obojętne. Natomiast łubin toleruje P H niższe. Toleruje, co nie znaczy, że nie będzie lepiej się sobie radził w tym P H, tym tej odczynie troszeczkę wyższym, bliższym obojętnemu. Pamiętajcie, że są to rośliny, które budują plon w oparciu o symbiozę z bakteriami brodawkowymi. Żeby bakterie mogły w ogóle być w glebie, to one też potrzebują odpowiedniego odczynu. Im odczyn jest bardziej uregulowany, ustabilizowany, tym tych bakterii i wszystkich pożytecznych mikro, mikroorganizmów w glebie jest więcej. Więc tutaj, jeżeli w ogóle planujemy zasiewy roślin strączkowych, to warto do tego się przygotować już wcześniej, co najmniej chociażby rok wcześniej, a nawet dwa, trzy, żeby sobie tą glebę e, przygotować, aby ten plon mógł być jak największy. Jeżeli już decydujemy się na zasiewy tychże roślin, to trzeba pamiętać jeszcze o pewnych kwestiach. Jeżeli chcemy wapnować przed samym zasiewem, to pamiętajcie, że wapna czy też nawozy szybko działające, na przykład tlenkowe, dość jeszcze zastosowane w wyższych dawkach, mogą troszeczkę negatywnie oddziaływać właśnie na tą całą e, florę bakteryjną, która jest w glebie. Troszeczkę tak działają dezynfekująco, można by to powiedzieć. Oczywiście to są takie troszeczkę może i skrajne przypadki, ale o tym trzeba pamiętać, ponieważ to nawiązuje do tego, co mówiłem wcześniej, a mianowicie o tej symbiozie roślin z bakteriami brodawkowymi. No jeżeli zastosujemy duże dawki nawozów szybko działających, wapien szybko działających, to niestety może ten proces troszeczkę pójść w drugą stronę. Z jednej strony podniesiemy sobie P H, co jest bardzo korzystne oczywiście, a z drugiej strony będzie to zbyt agresywne i ta ziemia będzie potrzebowała troszeczkę czasu, aby mogła odbudować tą swoją bazę mikroorganizmów pożytecznych. Więc w tym wypadku ma to naprawdę duże znaczenie. Oczywiście P H jest bardzo ważne, ale tutaj naprawdę musimy zwrócić sobie też uwagę na te wszystkie żyjątka, które są w glebie. Dlatego też osobiście e, wydaje mi się, że wapna magnezowe, wapna tlenkowe, tutaj też uwaga, zawsze wapna magnezowe będą mi działały dłużej, wolniej, może tak, wolniej, ale dłużej, ale nie możemy mieć tego e, spodziewanego efektu e, szybkiego podniesienia P H, jeżeli nam o to chodzi, bo jeżeli chcemy też dostarczyć magnez do gleby, to jak najbardziej. W tym wypadku wydaje się, że właśnie wapna e, węglanowe, czy chociażby granulowane, na którym właśnie, na których właśnie sobie w obecnej chwili siedzę, e, podane nawet pogłównie, mogą z, tutaj spowodować e, to, że te rośliny, nawet kiedy mamy zasiane je na działce o P H nieuregulowanym, o P H troszeczkę kwaśnym, na pewno spowodują nam to, że te rośliny będą lepiej sobie radziły i też będą dużo łatwiej współdziałały z tymi mikroorganizmami, które są w glebie, bo też pamiętajcie, że jeżeli P H w glebie jest niski, odczyn P H gleby jest niski, to niestety tych pożytecznych mikroorganizmów też jest mniej. Dlatego to, co wspomniałem na początku, warto, aby te działki były wcześniej już przygotowane pod zasiewy roślin motylkowych, zarówno drobno, jak i grubonasiennych, bo jednak są to rośliny naprawdę wymagające nie tylko dużej ilości wody, ale właśnie tego P H, tego odczynu utrzymanego na odpowiednim poziomie i tak naprawdę wymagają gleby w odpowiedniej kulturze, właśnie po to, żeby mogły odpowiednio korzystać z tych możliwości, które mają, czyli symbiozy z bakteriami brodawkowymi. I to by było na tyle. Cześć!